Zaczęłam podejrzewać, że mam jakieś kłopoty z cholesterolem, z poziomem cholesterolu, kiedy mój tato przeszedł dwa zawały w 2006 roku. Wcześniej mój dziadek też miał problemy z układem krążenia i stwierdziłam, że trzeba by zacząć się badać. I w czasie badań okresowych, takich zwyczajnych z medycyny pracy, zawsze miałam cholesterol tak pod granicą dopuszczalnej normy. Jak trafiłam do Vimedu, to pokazano mi, co mam jeść, jak mam jeść, kiedy, bo to też okazało się, że jest ważne kiedy. Pierwszy mój jadłospis był zestawiony w oparciu o te wyniki testów nietolerancji pokarmowej. Jak zobaczyłam swoje wyniki badań, po tym jak zastosowałam się do zaleceń dietetyka, oczywiście byłam zaskoczona, bo tak z jednej strony trudno mi było uwierzyć w to, że samą dietą, bo przecież nic wielkiego nie robiłam, po prostu jadłam to, co mi polecił dietetyk. Więc to był też taki sprawdzian i dla mnie, czy ja się pilnuję diety, prawda, bo tu będzie czarne na białym, będzie wynik, ale też jednocześnie sprawdzian dla zaleceń dietetyka, czy to faktycznie zadziała. No i zadziałało i to bardzo szybko, po pierwszych 10 dniach. Już się okazało, że mój cholesterol z 203 spadł do 160, a po następnym miesiącu do 140. Także to jest taki dowód, którego się po prostu nie da podważyć. Zadanie kłamu tej takiej popularnej tezie, że jeżeli się zrezygnuje z białka zwierzęcego, z produktów takich mlecznych, to że zaraz wyniki nam się pogorszą. A tu się okazuje, że ja wszystkie wyniki mam rewelacyjne, bo morfologia jest rewelacyjna, przede wszystkim cholesterol jest rewelacyjny. To okazuje się, że nie przyjmując żadnych leków ograniczających cholesterol, to okazuje się, że bez medykamentów, tylko i wyłącznie samą dietą można sobie wyregulować ten poziom cholesterolu. Przede wszystkim czuję się, raz, że jakoś tak więcej mam energii, mniej mnie boli głowa, jestem mniej senna, no i tak generalnie jakoś tak czuję się bardziej sprawna też fizycznie. I wydaje mi się, że też jakoś chyba wyglądam młodziej, bo tak jak na siebie patrzę, to nie mogę uwierzyć, że mam 39 lat i że mam wrażenie, że wyglądam i czuję się lepiej niż 20 lat temu. <laughs>